Nasz uniwersytet jest żywym pomnikiem kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Opieramy swoją misję, swoją działalność na przesłaniu, które pozostawił nam Stefan kardynał Wyszyński. Zwłaszcza ważnym przesłaniem dla nas jest ABC społecznej krucjaty miłości, które uwrażliwia nas na drugiego człowieka, na działanie wobec społeczeństwa. Właśnie kierując się misją wpisaną w nasz uniwersytet, podjęliśmy już na samym początku pandemii koronawirusa bardzo konkretne działania i kompleksowe. Pierwszym takim działaniem było powołanie zespołu z naszych specjalistów, z lekarzy, ale również i z mikrobiologów, psychologów, wirusologów, biologów molekularnych. Powołaliśmy zespół, który miał za zadanie odpowiadać na pytania stawiane przez naszych studentów, przez naszych pracowników dotyczące, czym jest koronawirus, jakie niesie ze sobą niebezpieczeństwa, jak przeciwdziałać koronawirusowi. Wykorzystując szeroki profil naszego uniwersytetu, zaangażowaliśmy zarówno nauki medyczne, nauki cyfrowe, jak i nauki związane z duchowością, w tym teologię, by świadczyć innym pomoc. Od samego początku stworzyliśmy zespół, który niósł pomoc duchową i tę pomoc nadal niesie. Ten zespół rozbudowaliśmy. U początków byli to nasi duszpasterze, dzisiaj zaangażowali się również i pracownicy, przede wszystkim księża z Wydziału Teologii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Inną działalność, którą podjęliśmy, bardzo ważną, wykorzystując z kolei siłę naszej psychologii, to pomoc psychologiczną adresowaną zarówno do naszej społeczności, jak i do tych, którzy pozostają na zewnątrz naszego uniwersytetu. Niesiemy tę pomoc poprzez nasze centra psychiatrii środowiskowej, zarówno poszczególnym osobom, jak i całym rodzinom. Wiele uwagi poświęcamy powiązaniu nauki z praktyczną działalnością w walce z koronawirusem. Zakupiliśmy odpowiedni sprzęt, który pozwala prowadzić szeroką diagnostykę W walce z koronawirusem i wspólnie te działania podejmujemy z instytucjami, które zajmują się osobami zakażonymi, które zajmują się pacjentami, a więc prowadzimy te nasze działania z przestrzenią, gdzie pacjenci są leczeni po prostu z zapleczem klinicznym. To, co jest istotne, to również fakt, że podjęliśmy współpracę z ośrodkami międzynarodowymi, głównie z Włochami, by stworzyć program oparty na telemedycynie, pozwalający diagnozować osoby dotknięte chorobą koronawirusa i stworzyć pewną mapę zagrożeń, które mogą wystąpić w przyszłości. To, co jest interesujące, głównie skupiliśmy się na rejonach najbardziej zagrożonych we Włoszech, no między innymi na Lombardii. Jak widać, Uniwersytet Kardynała Wyszyńskiego bardzo kompleksowo podchodzi do problemu, który dzisiaj spotykamy, a równocześnie pokazujemy, że nasz patron, kardynał Stefan Wyszyński, jest patronem na dzisiejszy czas, że jego nauka tak bardzo uwrażliwiająca nas na drugiego człowieka, na pomoc drugiemu człowiekowi, jest dzisiaj bardzo istotna i stanowi fundament do wszystkich działań, jakie w uniwersytecie podejmujemy na rzecz niesienia innym zdrowia i pomocy.